Chłopaków jest, zaczynamy odliczanie. dziesięć, dziewięć, możecie się dołączyć. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Powodzenia, uważajcie na siebie, bawcie się dobrze. Słońce nawet wychodzi, więc dobrze się składa. Dużo pozytywnych wrażeń, dużo uśmiechów. Wróćcie do nas tak samo zadowoleni, jak zaczęliście ten bieg. Dużo was jest. Cieszy nas to bardzo, że tak licznie do nas dołączyliście. Powodzenia wszystkim. Zaraz będzie roz... Jak jest? Pięknie! Powodzenia!
Leci, leci!
Uważajcie na fotografów na trasie, uśmiechajcie się do nich, bo trochę galerii dla was mamy przygotowanych. Powiem wam, że naprawdę jest was dużo. Nie spodziewałem się. Mamy ostatnich spóźnialskich. Aksana, Damian, Jemi. Powodzenia, lećcie, widzimy się za chwilę. I tandemy lećcie. Do zobaczenia na mecie.